Czy masz Ducha Świętego? Chciałem tu poruszyć kolejny bardzo ważny temat, w sumie istotę bycia w Duchu Bożym, w Duchu Pana Jezusa, bo przede wszystkim ten filmik kieruję do tych, którzy wierzą, że Pan Jezus jest Bogiem Zbawicielem, ponieważ jasno i wyraźnie o tym mówi nam Słowo Boże, czyste Słowo Boże. Natomiast co do Ducha Świętego, to praktycznie tak samo jak katolicy i protestanci powiedzą, jak najbardziej mamy. Co ciekawe, wy właśnie, katolicy i protestanci, należycie do największego odłamu kościołów chrześcijańskich i już to samo z siebie przeczy, bo przecież Pan Jezus powiedział, że cały świat leży w złym i całe Słowo Boże świadczy o tym właśnie, że cały świat jest zwiedzony przez obecnego władcę tego świata, szatana. Więc jak to się do was ma, drodzy katolicy, wy macie ducha, ale ducha kobiety, ducha Maryi. Natomiast wy, protestanci, macie ducha fałszywej nauki, ducha Pawłowego, ducha daru języków i ducha proroctw. To jest wasz duch właśnie, który nie ma nic wspólnego z czystym Słowem Bożym, z prawdziwym Bogiem, Duchem Pańskim, którym właśnie wam przedstawię, co mówi na ten temat Słowo Boże dokładnie i wyraźnie. Kim jest ten Duch Święty? Zobaczmy sami. Ale wyjdzie różdżka za pnia Isajego, a latorostka z korzenia jego wyrośnie. I odpocznie na nim Duch Pański, duch mądrości i rozumu, duch rady i mocy, duch umiejętności i bojaźni pańskiej. I będzie czułym w bojaźni pańskiej, nie będzie według widzenia oczów swoich sądził, ani według słyszenia uszów swoich karał, ale będzie ubogich sądził w sprawiedliwości, a w prawości będzie karał cichych na ziemi. Drodzy, popatrzcie, to pisze nam wspaniały prorok Boży Izajasz. Wspaniały mąż Boży, który również pisze o tym, że to właśnie dziecię, to nowonarodzone dziecię, to Bóg mocny, Ojciec wieczności, Król Królów. I właśnie o nim tutaj w rozdziale 17 właśnie pisze, właśnie o Panu Jezusie. I z tym wszyscy się zgodzą, wszystkie kościoły, czy to katolicki, czy protestancki. Właśnie ten fragment mówią, że przedstawia właśnie Pana Jezusa. I Pana Jezusa. I tutaj mamy właśnie pokazane, kim jest ten Duch Boży, Duch Pański. I popatrzcie, co pisze.
I odpocznie na nim duch pański, duch mądrości i rozumu. Duch mądrości i rozumu. Drodzy, duch mądrości i rozumu, nie duch języków i duch proroctw. To jest właśnie to, o czym my tu mówimy, co wam świadczymy, że cały, cały świat leży w mocy złego. Ten właśnie cały świat jest zbudowany na kościołach, które są w duchu tego władcy świata, szatana. I tu nie ulega wątpliwości. I dopóki nie zrozumiecie tego, dopóki nie będziecie prosić o mądrość, o której właśnie apostołowie Jakub, Jan, Juda oraz sam Pan Jezus w Ewangelii Jana mówi, to właśnie będziecie zwodzeni. Duch mądrości i rozumu. Jakie to wspaniałe. Właśnie to jest właśnie ta charakterystyka, o której, tak jak wspomniałem przed chwilą, świadczą prawdziwi apostołowie, prawdziwe, czyste Słowo Boże. I właśnie o tego ducha mądrości i rozumu, czyli ducha Pana Jezusa, o tego ducha, który właśnie Izajasz świadczy już w Starym Testamencie. Mamy się modlić. Wy, drodzy protestanci, zarzucający katolikom, że mają ducha innego, ducha maryjnego, tu macie rację. Ale wy jesteście tak samo zwiedzeni. Właśnie o was Pan Jezus powiedział, o waszych mężach bożych, rzekomo bożych, że właśnie jak to było, że Panie, Panie, czy nie prorokowaliśmy, nie uwalnialiśmy w Twoim imieniu duchów? Co Pan Jezus powiedział? Idźcie precz, nie znam was. Właśnie to o was, protestanccy pastorzy. Wy jesteście prostytutkami szatana, bo zwodzicie. Głosicie inną Ewangelię, tą szatańską, w duchu Pawłowym, w duchu fałszywych Ewangelii. Właśnie w duchu języków, języków kundalini. To, co kiedyś było. I mamy właśnie w Słowie Bożym pokazane, że już wtedy apostołowie, właśnie apostoł Juda, mówi o boju o wiarę. Właśnie to, dowody mamy właśnie ze Słowa Bożego i fałszywych nauk, że coś takiego miało miejsce. I właśnie wy jesteście w tym duchu kundalini, duchu proroctw. Miałem sen, miałem widzenie. A o czym właśnie Słowo Boże nam mówi, zaświadczają prawdziwi apostołowie Pan Jezus. O duchu mądrości i rozumu. Bo właśnie dzięki temu będziemy poznawać prawdziwego Boga. Nie przez proroctwa. Miałem sen, nie przez dary języków, których nawet nie rozumiecie. I to jest właśnie najdziwniejsze. Wiele już o tym powiedziałem i nagrałem ostatnio. Właśnie to jest duch tego świata. Duch tego świata, który już od dawien dawna istnieje.
Ale tutaj właśnie chciałbym się skupić na tym fragmencie pięknego Słowa Bożego, właśnie Izajasza. Duch mądrości i rozumu. To Pan Jezus. Jeżeli nie macie tej mądrości, którą właśnie Pan Jezus nam daje, to będziecie zwiedzeni. I co ciekawe, drodzy, ci wszyscy, którzy uważacie, że Pan Jezus nie jest Bogiem, wiemy o tym ze Starego Testamentu, że właśnie Bóg będzie sądził. Bóg jest sędzią. Z Nowego Testamentu pięknie to pokazuje, że Pan Jezus jest sędzią. Natomiast co ciekawe, co tutaj Izajasz właśnie o tym, który otrzymał Ducha Pańskiego, mądrości i rozumu. Popatrzcie, co właśnie pisze i zaświadcza. I będzie czułym w bojaźni pańskiej, nie będzie według widzenia oczów sądził, ani według słyszenia uszów swoich karał. Drodzy, widzicie, o tym, o kim pisze Izajasz. I tak jak wspomniałem, nikt nie ma wątpliwości, że o Panu Jezusie mówi właśnie, że On będzie sądził. I co ciekawe, popatrzcie, tutaj Izajasz nam zaświadcza wspaniałą prawdę Bożą, którą mamy właśnie w Słowie Bożym tak zwanego Nowego Testamentu, przyniesioną przez prawdziwych apostołów. Nie będzie sądził według widzenia oczów swoich oraz według słyszenia uszów. No to jak, drodzy? Czy nie będzie sądził według wzroku? Nie będzie sądził według uszu? Czyli w jaki sposób będzie sądził? Przecież jeżeli byłby zwykłym człowiekiem, tak samo jak i sędzia, który jest powiedzmy w sądzie, prawda? On opiera się na faktach, które usłyszał i na faktach, które chociażby widział. Mamy właśnie ludzi, którzy są świadkami. Oni to widzieli. I on sądzi na podstawie właśnie to, co ktoś widział, albo to, no i to, co usłyszał, czyli usłyszał od tych właśnie świadków, od całej tej mnóstwej, prawda, kartoteki, która mu daje informacje. Natomiast popatrzcie, to jest niesamowita właśnie mądrość Boża, której wy nie macie, drodzy. Wszyscy protestanci, bo wierzycie w swoje, prawda, objawienia, swoje proroctwa, swoje języki szatańskie. Natomiast tutaj pięknie pokazuje Izajasz, że właśnie ta osoba, o której pisze, na której spoczął Duch Pański, Duch mądrości rozumu, sądzi nie według oczu i uszu. Jakie mamy wspaniałe świadectwo właśnie ze Słowa Bożego, również z Starego Testamentu, że to Bóg sądzi.
według serca i nerek. To przedstawiłem w artykule Chrystus jest Bogiem oraz w różnych podcastach nagranych przez lata, które nagrywałem i które właśnie pokazywałem, że Pan Jezus jest właśnie Bogiem, który sądzi. Bo Pan Jezus nie sądzi i to On sam w Apokalipsie, w objawieniu świętego Jana mówi: to ja jestem ten, który bada serca i nerki. I właśnie to Bóg Starego Testamentu, Starego Przymierza mówi o tym, że On sądzi według właśnie serca i nerek. Tu nie są potrzebne oczy, żeby było widać. Wiele widzimy, ale to jest zwodnicze. Wiele słyszymy, wiele mogą nam ludzie mówić. To również jest zwodnicze. Bo wszystko czym, kim tak na dobrą sprawę jesteśmy, jest tu w sercu. Bo wiele możemy fałszywych rzeczy mówić. Wiele możemy fałszywych rzeczy zrobić, które ktoś będą widzieć. Ale serce, to co mamy w sercu, to co właśnie myślimy, jest w sercu. I tylko ciekawe właśnie o tym, że to Bóg zna nasze serca i właśnie nasze nerki nawet, widzicie, nasze wnętrzności, które my jako ludzie nie jesteśmy w stanie ich zobaczyć. To właśnie Bóg, ten właśnie Duch Pański będzie sądził nie ze względu na oczy, nie ze względu na uszy, tylko ze względu na właśnie serce i nerki. I to pięknie pokazuje apostoł Jan w objawieniu, które dał mu Bóg, bo tam Pan Jezus mówi: to ja jestem ten, który sądzi, który bada serca i nerki. Także drodzy, właśnie widzicie wszystko, co wam przedstawiam i świadczę od wielu lat. I właśnie teraz z Romanem wspólnie głosimy, że proście o ducha mądrości. O ducha mądrości, właśnie o tego ducha mądrości, o którym Izajasz pisze. Wszystko to, co wspomniałem również w poprzednich filmach, właśnie to, co ja przez tyle lat, przez 17 lat oglądałem, słuchałem, czytałem, właśnie ten duch protestantyzmu, o czym właśnie mówi. Ludzie, wy protestanci, modlicie się, chcielibyście mieć właśnie tego ducha, ducha języków, ducha proroctw, właśnie ducha, powiedzmy ten chrzest wodny. Chrzest wodny, który właśnie jest wielkim zwiedzeniem. On od czasów Pana Jezusa jest właśnie od czasów zmartwychwstania Pana Jezusa jest szatańskim zwiedzeniem. On właśnie wam daje ducha tego świata. Pan Jezus nie chrzci wodą. I to, co wam protestanckie prostytutki, mężowie rzekomi Boży, mężowie szatana, mówią, że to jest tylko akt waszego jakby, żeby pokazania, że jesteście za Panem Jezusem. Ukazałem to dawno temu w artykule, opierając się na bezpośrednich dowodach właśnie z różnych kościołów protestanckich, czy to zielonoświątkowych, baptystów, różnych odłamach, katolickich, oczywiście to nie protestanckich, ale katolickich, Jehowych. To nie jest prawda, co wam mówią, bo ich dogmat zapisany jest taki, że woda musi was zbawić, że ona zbawia, oczyszcza was z grzechów. Także nie dajcie się zwodzić, drodzy. To jest bardzo ważne. Bo jeżeli będziecie właśnie polegać na właśnie fałszywych nauczycielach, bo od tego oni zostali powołani. Przez Marcina Lutra powstał protestantyzm. Przez Marcina Lutra. On był wysłany przez diabła, po to właśnie, żeby zrobić te odłamy. Tak samo jak został wysłany wilk w owczej skórze, apostoł Paweł. I te wszystkie listy jego, i to wszystko, co jest wokół niego, czyli te listy, Ewangelię Łukasza również, Ewangelia Marka, listy Piotra, które są takie dziwne i jeśli chodzi o to, drugi list chociażby, jest weryfikowany i jest wielką jakby w tym całym kanonie biblijnym jakby to podważany, ale pierwszy list również. On przeczy Słowu Bożemu, przeczy Ewangelii Jana, przeczy właśnie prawdziwym apostołom, którzy wspaniale pokazują właśnie o tym duchu mądrości, który widzicie. To Izajasz już w Starym Testamencie, lata przed Chrystusem, wieki przed Chrystusem, mówi o tym, jaki duch spocznie na Bogu, Panu Jezusie, na tym właśnie, który będzie sądził nie według oczu i uszu. To jest prawda Boża. Naprawdę zdaję sobie sprawę z tego, że mówię do nielicznych, ale właśnie o tym mówi Słowo Boże. Tylko nieliczni znajdą tą ciasną bramę i przejdą przez nią, jaką jest prawda Słowa Bożego, Pan Jezus. Natomiast większość, cały świat niemal idzie na zatracenie. I właśnie tak jest. Nie dajcie się zwodzić. Duch Pański to jest duch mądrości i rozumu. I proście o dar rozumu, abyście poznawali właśnie Boga, prawdziwego Boga żywego, Pana Jezusa. I o tym wspaniale pisze Jan w swoim liście. A wiemy, iż Syn Boży przyszedł i dał nam zmysł, abyśmy poznali onego prawdziwego Boga i jesteśmy w onym prawdziwym, to jest w Synu Jego Jezusie Chrystusie. Ten ci jest prawdziwy Bóg i żywot wieczny. Dziateczki, strzeżcie się bałwanów.
Drodzy, On jest prawdziwym Bogiem. I do was, katolicy, właśnie pisze apostoł Jan na koniec. Strzeżcie się bałwanów. Drodzy, bałwany, i tutaj mówimy o Nowym Testamencie już, o apostole, który mówi: strzeżcie się bałwanów. Bałwany we Słowie Bożym, czy to w Starym Testamencie i Nowym Testamencie, to są figurki, obrazy. Strzeżcie się ich, bo przed nimi upadacie i tym samym obrażacie Boga. I właśnie nie macie tego ducha mądrości i rozumu, bo jeśli mielibyście to, nie robilibyście tego i nie czynilibyście tak właśnie, obrażając Boga. Także weźcie Słowo Boże do ręki, czyste Słowo Boże. Przede wszystkim Ewangelię Jana, jego listy, Apokalipsę Jana, Objawienie Jana, listy Jana, Judy, Jakuba oraz Ewangelię Mateusza. I to wam potrzebne jest do zbawienia. Nic więcej. Pozdrawiam wszystkich, którzy pragniecie Słowa Bożego i prawdy.